Wersory to są takie wektory o długości 1, takie wektory jednostkowe. I zobaczcie, mamy tutaj do policzenia u kwadrat. To jest iloczyn skalarny i wyraża się on takim wzorem, jak mamy tutaj po prawej stronie, czyli będziemy teraz liczyć, zobaczcie, u to jest 5p minus q i to będzie do kwadratu. Podnosimy to zgodnie ze wzorami skróconego mnożenia, czyli to będzie 25p kwadrat. I teraz jeśli chodzi o wektory podniesione do kwadratu przy iloczynie skalarnym, no to jest to po prostu równe modułowi do kwadratu, czyli nie piszemy już tu żadnego kąta. Teraz minus 10pq i teraz mamy iloczyn p i q, czyli zgodnie ze wzorem będzie tutaj kosinus kąta między nimi, mamy 90 stopni i odjąć q kwadrat, dodać q kwadrat, przepraszam, oczywiście to jest ta sama sytuacja, co była tutaj, czyli jeśli podnosimy do kwadratu dany wektor, no to wtedy on to jest równe kwadratowi modułu. I teraz będziemy tutaj porządkować. Mamy tak, p jest równe 1, tak, i q też, bo to jest wersor, czyli mamy tutaj 25 dodać 1, a teraz tutaj mamy kosinus 90 stopni, no to jest równy 0, więc to będzie całe równe 0, więc nasz u kwadrat będzie równy 26.